Przejdźmy do konfiguracja, formy dostawy. Wybierzmy kurier D P D. W tym szkoleniu przedstawię kwestię naliczania kosztów dostawy dla niegabarytowych i gabarytowych produktów w jednym zamówieniu. Dla każdej formy dostawy możemy zdefiniować dwa cenniki produktów niegabarytowych i dodatkowo gabarytowych, gdyż będą miały różne koszty w ramach jednej dostawy. Standardowe produkty, czyli niegabaryty, sumują swoją wagę w koszyku i będą miały zastosowany właściwy przedział kosztów dostawy. Produkty gabarytowe, których nie możemy połączyć kosztem wysyłki z innymi produktami, mają naliczany osobno koszt dostawy według właściwego przedziału kosztów dla gabarytów. Jak widać, mamy przygotowane przedziały kosztów dla gabarytów i niegabarytów. Dodam brakujący przedział cenowy dla gabarytów. No, oczywiście zapisujemy. Upewnię się, czy produkty należą do obu cenników, a później przejdziemy do koszyka, aby zaobserwować zmiany kosztów dostawy. Jak widać, waga tego produktu to sto gram i jest on niegabarytem. Kolejny produkt, lodówka, to już dużo większe urządzenie i tutaj waga już pięćdziesiąt jeden kilogramów i to jest gabaryt. Weźmy jeszcze trzeci stolik. Jego waga to dziesięć kilogramów i też jest gabarytem. Ok. Dodamy do koszyka pierwszy produkt. Jak widać, jest to produkt niegabarytowy. Koszt dostawy wynosi piętnaście złotych. Dodajmy produkt gabarytowy, stolik, którego waga wynosiła dziesięć kilogramów. Jak widać, już koszt naliczył się w wysokości pięćdziesięciu złotych, czyli razem z drugim produktem sześćdziesiąt pięć złotych. Dodamy kolejny, już mamy sto piętnaście. Wybierzmy jeszcze większy produkt gabarytowy, lodówkę. Tak, tu koszt wynosi dwieście złotych, bo lodówka ważyła ponad pięćdziesiąt kilogramów, czyli w sumie trzysta piętnaście.